Najpierw woda pod sufit, bo tam muszę wystudzić. Omiatam po ścianie, po podłodze, po drugiej ścianie i wracam na górę, tak? Czyli robię jedno kółko, zamykam kątownicę. Drzwi, które są zamknięte, powinny pozostawać zamknięte tak długo, dopóki ja nie będę musiał ich otworzyć. I w tym momencie ja mogę podać wodę, jak drzwi zostaną otwarte, tak? Jak ktoś mi te drzwi otworzy, pojawiło mi się pomieszczenie, to ja podaję wodę do środka i patrzę, co się dzieje w środku. Jeszcze raz, tak? Gotów? Dwa strzały, woda zawieszona, otwieram drzwi, wodę do środka, drzwi zamykam. Jaki jest kolor dymu?
Ten tlen został spalony.
Tak, zobaczcie, warunki są takie, że po zwiszeniu płomienia bardzo krótko potrzeba czasu, żeby wznowić spalanie. Tak? Dobra, zobaczcie teraz. Teraz jestem w stanie za każdym razem to odtworzyć.
Zobaczcie, jak tylko rzucisz, to od razu jest kupa dymu, a dopiero jak się rozpali, to ten dym zanika, nie?
Więcej zdziałają drzwi, czy więcej zdziała prąd gaśniczy? Teraz w środku idzie bezpłomieniowo, tak?
Ale tu chodzi właśnie tym, nie?
Teraz pozwoliłem, żeby to złapało. Kolor płomienia też wam wiele może powiedzieć. Palnika natychmiast zaczął się palić. Nie ma bezpiecznego dymu, tak? Dym zawsze, jeżeli spełni te warunki, to może się całkiem przyzwoicie spalać. Nagrzejmy go teraz jeszcze bardziej. Jak sobie płomyk chodzi po tym, tak?
Tego nie
O, pięknie udało się rollover zrobić, tak?
Ten teraz chodzi.
Pół korytarza się pali, tak? Jak się tylko dogrzeje, to drugie pół i stężenie się poprawi, to będzie się spalało drugie pół.
Jest.
Dawaj.
Bawią się ogniem.
Grają z ogniem. CFBT igra z ogniem. Dwie osoby
Wylewaj wodę.
Jestem w stanie. Lewej. Mazak bez powietrza. To jest informacja dla kadeta. Tak? Gdzie trzeba Znalazłem. Oddech brak. Potwierdzam tętno, tętno brak. Zaczynam dmuchać. Zobaczcie, o ile skróciliśmy czas. Ja już pracuję. Tak. Drugi, to tak jak rozmawiam, na chwilę przerwy, przechodzę tylko na dół. I teraz ty jako najbardziej wypoczęty zaczynasz uciskać, tak? Misiek jest w aparacie, to on się nie nadaje do tego. Ja przechodzę do głowy. Ja zaczynam.
Piękne zdjęcia.